Wiadomości onluk kropka p l. Jak się dowiadujemy, pani Joanna Mróz, wykładowca Wyższej Szkoły Bankowej w Toruniu, stwierdziła, że Polacy nie umieją zarządzać budżetem domowym i przez to popadają w kłopoty finansowe. Informujemy szanowną panią Joannę, że potężna grupa Polaków chętnie by pozarządzała budżetem domowym, ale nawet laureat Nagrody Nobla z dziedziny ekonomii nie dałby rady zarządzać przeciętnym wynagrodzeniem Polaka. Zapraszamy na materiał filmowy.
Sto, dwieście, trzysta,
Cała renta.
czterysta, pięćset. I kuroniówka.
Dziękujemy za relację. Z ostatniej chwili odbył się szczyt premierów Unii Europejskiej. Wszyscy szczytowali.